Że chce od papugi, żebym mu oddał go. Dobra, jedna, druga, foto.
Jak to jest mało widzów, przyznaj się, kiedy wysłałeś wniosek. Jak jest, jako... Kurwa, nie mogę nawet czytać, stary. Mam taki spazm w mózgu. Jako że jest mało widzów, przyznaj się, kiedy wysłałeś wniosek o UB 5 dni temu.
Ugadać mamonę, zgarnąć banknoty zielone jak pierdolony tabaluga.
Elo widzowie, tak wiem, wyglądam jak rozpierdoleniec, ale się nie wyspałem. Ogólnie chłopaki, mała informacja. Wrzucamy podanko dzisiaj wieczorem i do 2-3 dni będzie nutka z Patiro. Jestem z niej zadowolony, napisaliśmy w jeden wieczór wczoraj i będzie chyba gitarka. A teraz spierdalam do budy. Siemano.